Witam Was. Skoro już się spotykamy na YouTubie, to mam do Was takie pytanie. Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, kiedy powstało pierwsze medium społecznościowe? To oczywiście nie jest trudne do sprawdzenia. dwa tysiące trzeci rok, Facebook i MySpace, a potem wiadomo, potem to już była lawina. Jednak okazuje się, że na podobny pomysł jak tamci przedsiębiorcy, chwilę wcześniej wpadło wojsko, a dokładnie DARPA, czyli Agencja Zaawansowanych Projektów Wojskowych. Bardzo dużo słyszymy o DARPie teraz, jakieś chipy, wymyślają jak, jakieś metody, żeby wszystkich efektywniej wyszczepić. To jest ta sama agencja. I tak już na początek może Wam sprzedam takiego, <laughs> taką tanią sensacyjkę, że w dniu, kiedy ten projekt DARPy został wygaszony, to oficjalnie wystartował Facebook. <laughs> Oczywiście to może być przypadek. Ktoś może powiedzieć, że to jest szuria, a ktoś inny może powiedzieć, no coś w tym może być, no ale zapewne nie mamy dowodów, żeby jak, w jakiś sposób powiązać Zuckerberga na wczesnym, wtedy kiedy był studentem, prawda? Na wcze-, we wczesnym momencie rozwoju Facebooka, no nie można powiązać ze służbami, że możemy sobie gdybać, ale no, brakuje nam tego elementu, prawda? Ale okazuje się, że można to powiązać, że jest ślad, bardzo mocny ślad po tym, że no, w bardzo wczesnym momencie startu Facebooka o projekcie wiedziały służby. Ale to będzie na końcu. To będzie wisienką na torcie. Na początku od pokracznych pomysłów, które, które dopiero ewoluowały w media społecznościowe, w takie jakie znamy. Bo też musicie zauważyć, że pierwsze media społecznościowe, czyli właśnie Facebook czy MySpace, to są media, które, w których niejako ludzie piszą, jak żyją. Co teraz robią, jaki mają samochód, gdzie mieszkają, gdzie pojechali na wakacje, co zjedli na obiad, w jakiego koloru stolec ten obiad się zamienił. Rozumiecie? Pierwszy pomysł na to, żeby w jakiś sposób katalogować swoje życie, coś w rodzaju pamiętnika, to jest rok dwa tysiące pierwszy. Oczywiście Microsoft i pro-, program, może nawet nie projekt, a bardziej eksperyment. Co z tego wyjdzie? Life My Bits. Otóż brała w nim udział jedna osoba, konsultant, Facet, który no, pracował i w I B M i w wielu innych amerykańskich korporacjach. Coś w rodzaju pamiętnika, ale takiego hardkorowego, że facet zapisywał swoje notatki, zapisywał swoje, to co przeczytał, książki, jakiej muzyki słuchał, jaki film oglądał. Będziecie tutaj mieli taki diagram, w którym, no właśnie, w którym te aktywności były wszystkie wypisane. I wyobraźcie sobie, że facet chyba do teraz to robi. Ja czytałem artykuł z dwa tysiące osiemnastego roku i on w dwa tysiące osiemnastym roku <laughs> jeszcze to robił, jakby to miało być za karę. Ale to nie jest tak, bo facet stał się sławny w środowisku naukowym. Są o nim filmy dokumentalne, bardziej o tym projekcie. Napisał książkę, więc to też nie jest tak, że to jest jakiś niewolnik Billa Gatesa, <laughs> tylko to już potem idzie własnym torem. Nie można tego nazwać medium społecznościowym. Po pierwsze, jedna osoba, a po drugie, no to jest katorga, jakby na to nie patrzeć, no wszystko, co z tych dwudziestu aktywności czy iluś mielibyście wpisywać, no to dnia by nie starczyło. No ale to jest taki zaczątek. Ten pomysł spodobał się w dwa tysiące drugim roku wojskowym z DARPy. To już było parę miesięcy po, po wrześniu, po y, szykowali się Amerykanie do niesienia demokracji do Iraku. Wszyscy pamiętacie te czasy, prawda? Pomyśleli sobie, no kurczę, to jest fajne. Gdyby tak każdy wpisywał albo jakiś system spisywał, co kto robi, co, jakie ma kontakty, co kupił, no to można, łatwiej by było tych wszystkich bisurmanów złych wytropić. Program Initiative Cognitive Computing o wartości siedem przecinek trzy miliona dolarów i tam pracowano między innymi oczywiście nad trwałym, spersonalizowanym asystentem poznawczym. Czyli zdali sobie sprawę, no kurczę, no nikt dobrowolnie, całe społeczeństwo nie będzie nagle wbijało swoich danych w, w jakieś bazy, prawda? No bo wtedy to też nie było interfejsu. Dopiero wtedy ktoś wpadł na pomysł, że no jedyna taka możliwość to na pewno wpisywanie tego w jakąś aplikację. No i miało to wyglądać w ten sposób, że część danych samemu by się wpisywało, a część danych byłaby pobierana automatycznie, jak chociażby twoje rozmowy telefoniczne, wyciągi z kart kredytowych i tym podobne. Co się da zautomatyzować, to się zautomatyzuje, a reszta musiała, no resztę musieliby ludzie sami wprowadzać. No i myślano, w jaki sposób to sprzedać. Może to będzie taka namiastka nieśmiertelności. Ciebie już nie będzie, ale będzie twoi potomkowie będą przeglądali, co, jak ty żyłeś. Albo, że na przykład jak byłbyś chory, ktoś tam powiedział, o moja matka czy tam ojciec miał udar i i stracił częściowo pamięć. No to mógłby sobie to wszystko przypomnieć. Też się to wszystko zbiegło z filmem Memento. Mam nadzieję, że kojarzycie film Memento, czyli ten facet, który tatuował sobie jakieś wskazówki. I to nie pamiętam, widziałem już chyba z pięć razy ten film, ale zapomniałem, o co tam chodziło, może sobie nawet obejrzę.
Jakoś to było od tyłu, w każdym razie ta akcja jakoś w dziwny sposób poprowadzona i on sobie notatki tworzył i z każdym tym tatuażem akcja się posuwała do przodu i no do tej głównej tam zagadki, już nawet nie wiem, o co mu chodziło, dotarł. Jednak w środowisku naukowców nie spotkało to się z ciepłym przyjęciem. No bo wiadomo, oni się dzielili pomysłami, jakieś takie luźne rozmowy, no w swoim światku, rozumiecie. I teraz mam taki cytat analityka z Federacji Amerykańskiej Naukowców. Nienawidzę mówić orwellowski, ale myślę, że taka była moja reakcja, powiedział mi Steven Aftergood, analityk z Federacji Amerykańskich Naukowców. Wydawało się, że jest to niezwykle inwazyjna inicjatywa, która wykraczała daleko poza to, na co zwykły człowiek dobrowolnie i świadomie się zgodził. Jednak projekt został zatwierdzony, jednak w zmienionej formie. Doszli do wniosku, że no nie ma bata, <laughs> ludzie się na to nie zgodzą i powstał program T I A, T I A, czyli Total Information Awareness. No i to już było wprost na osoby wywrotowe, czyli no same z siebie nic by nie wpisywały, ale system zautomatyzowany na tyle, ile mógłby śledzić, to by śledził. Zakupy, rozmowy telefoniczne, może też udałoby się w jakiś sposób lokalizację namierzyć po tym właśnie, gdzie robił zakupy, przyzwyczajenia, rutyny i tak, czy algorytm, czy może bardziej jeszcze wtedy analitycy, którzy te dane by przeglądali, no mogliby sprawdzić, czy coś knują, czy się ktoś z kim spotyka. Z bazy danych można było też włączyć do jakichś osób poszukiwanych daną jednostkę, no rozumiecie, tego typu rozpracowywanie. Jednak dwadzieścia lat temu ludzie byli inni. Po pół roku program został wygaszony. No ludzie się wściekli. Nie, nie tylko naukowcy, ale generalnie to się odbiło szerokim echem. Znalazłem wypowiedź projektanta LifeLogu, który był zdruzgotany krytyką i mówi, że to wcale nie o to chodzi, że go źle zrozumiano. Projektant systemu był wstrząśnięty skalą krytyki. Powiedział, że nigdy nie zamierzał, aby LifeLog szpiegował ludzi. Krytycy całkowicie błędnie scharakteryzowali LifeLog jako system zbierania danych, kiedy skupiono się na klasyfikacji i fuzji wielowymiarowych danych niskiego poziomu, aby wywnioskować o wyższym poziomie wiedzę na temat przebiegu życia pojedynczej osoby. Jednak to zdziwienie i hamletyzowanie nie do końca jest zrozumiałe, ponieważ według broszury DARPA, którą rozdawano naukowcom, którzy mieli, którzy chcieli uczestniczyć w tym programie początkowo, wskazywali na potencjał LifeLog jako narzędzia nadzoru. LifeLog będzie w stanie wywnioskować rutyny użytkownika, zwyczaje i reakcje z innymi ludźmi, organizacjami, miejscami i przedmiotami, wyjaśnia broszura, i wykorzystywać te wzorce, aby ułatwić jego zadanie. Zobaczcie, my dopiero teraz o tym mówimy, że media społecznościowe idą w tym kierunku, prawda? A może tak być, a dopiero teraz y, wprowadzają jakieś nasłuchiwanie w telewizorach czy w jakichś innych urządzeniach, że do tego dojdzie. A zobaczcie, to zanim jeszcze powstało pierwsze medium społecznościowe, to już, już to w głowie się działo. Jednak cały czas nie było tego najważniejszego pierwiastka, społeczności, żeby można było się czymś pochwalić, coś skrytykować, kogoś podziwiać lub zaspokoić swoją ciekawość. Czyli no generalnie takie najniższe instynkty to dopiero chwyciło. No i dobrze. Teoretycznie o programie była cisza, ale parę miesięcy później była rewolucja. Z jednej strony wszedł pierwszy iPhone. Dlaczego iPhone jest tutaj ważny? Ponieważ smartfon jako taki bardzo ułatwiał prowadzenie takiej aktywności, czyli katalogowanie swojego życia. Masz kamerę, masz aparat, masz internet, nowy interfejs, no i w ten sposób możesz sobie no, tym wszystkim zarządzać w każdym miejscu, o każdej porze, prawda? A z drugiej strony wyszedł Facebook. Dochodzimy do tego momentu, że mamy wygaszony program DARPA, który się tli i mamy studenciaków dwóch, no i możemy sobie gdybać, na, na jakim poziomie mentalnym tego projektu byli świeżo po otwarciu firmy. Czy to miało być tylko na studentów, na kampusy, czy już mieli wtedy śmiały plan, że i wielkie masy ludzi w różnym wieku będą wpisywały tam wszystko, tego co zjadły, po, po politykę, kulturę, ciężko powiedzieć. Ale to było to coś. Facebook miał to coś, co skłoniłoby ludzi, żeby sami swój czas poświęcili na wbijanie tam danych, na wrzucanie i innych ludzi, którzy chcieliby to wszystko zobaczyć. No i teraz jak to połączyć? Jak połączyć LifeLog, jak połączyć DARPę z Facebookiem? Ja oczywiście wykluczam najprostsze, najprostsze rozwiązanie, czyli młody Zuckerberg mówi, ja jestem taki zajebisty, pójdę z tym do DARPy i oni to rozbujają. No i tak samo wykluczam, że ktoś z instytucji wojskowej zobaczył jakiś portalik, mówi, to będzie to, to jest to, co nam brakuje.
I kiedy jeszcze nie wiedziałem, o co tam chodzi, ale zadałem sobie pytanie, no w jaki sposób oni mogli się skumać, no to mówię, tylko przez inwestora, prawda? Chodzili, szukali inwestorów, no a już taki inwestor, który w różne branże inwestuje, no to może mieć z jakimiś służbami, z jakimś wojskiem, może być powiązany, prawda? I okazuje się, że tak właśnie było tutaj i to jest jeszcze bardziej trafne niż ten poziom ogólności by wskazywał. Ja teraz wam to przeczytam z kartki, bo to jest zagmatwane. Zuckerberg i Dustin Moskovitz. Oni są, oni byli założycielami. Nie wiem, czy oni tam ukradli to, to już tam pal licho. Oni byli założycielami. I oni do spółki wzięli Seana Parkera, który wcześniej założył Napstera. Pewnie starsi z was kojarzą Napstera. To było zanim były te torrenty, tylko do M P trzy. Ja chyba na samą końcówkę się tego załapałem, już wtedy były lepsze rozwiązania. Czyli no coś, co wywróciło branżę muzyczną, że ludzie nagle sobie muzykę w M P trzy ściągali, czy to może wtedy jeszcze były inne pliki, to już nie, nie pamiętam. I Parker prowadził do firmy swojego inwestora, który już w Napstera zainwestował. I to jest Peter Thiel. No i właśnie, i Peter Thiel miał i ma do teraz, <laughs> ma do teraz bardzo dobre kontakty ze służbami. No można powiedzieć, że on pracuje. W jego projekty są wykorzystywane do służb i do wojska. To jest szara eminencja. O tym facecie można by było jeszcze strzelić kilka odcinków. Żeby wam pokazać skalę, jak ten człowiek jest ze służbami powiązany. Słuchajcie, z tego roku, czy z dwóch, trzech ostatnich lat, chyba na forsal kropka p l, Palantir Technologies, to jest jego pierwsza firma. Mm, najbardziej zagadkowy startup z Doliny Krzemowej wkrótce stanie się nieco, nie, nieco bardziej przejrzysty. Firma zajmująca się analizą danych między innymi dla F B I i C I A złożyła dokumenty w amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd. Okazuje się, że ten facet yy, pracował dla komórki, która wypuściła ten, ten program T I A, Total Information Awareness. Tyle, że on nie pracował przy nim, ale jak wszedł z ekipą, to zrobił to podobno od początku, zrobił to lepiej. To jest słaby ślad, ale będą jeszcze mocniejsze za chwilkę. Tutaj dowiadujemy się z książki, jak on się nazywa, Mark Bowden. Facet napisał Helikopter w ogniu. On jest dziennikarzem, reporterem, coś od czasu do czasu, do czasu do czasu napisze. Też właśnie takie tam klimaty niesienia demokracji, demokracji gdzieś tam właśnie w Afryce. I to był czas śledzenia Bin Ladena. I on tutaj napisał w książce The Finish. dwa tysiące jedenasty rok, kiedy zginął Bin Laden. Bowden tak naprawdę nie mówi, że Palantir został użyty w nalocie, ale przypisuje firmie udoskonalenie zgromadzonych analiz, danych i analizy, które Poindexter zainicjował wraz z Total Information Awareness w następ-, następstwie jedenastego września. Palantir, pisze Bowden, wymyślił program, który elegancko zrealizował to, co planował zrobić Thiel. Czyli co mamy? Wiemy to, że Thiel teraz od kilku lat już dobrych współpracował ze służbami, czyli facet, który zainwestował na samym początku Facebooka. Mamy jakieś takie ploteczki, przecieki, że to on pracował w tym, w tej grupie od T I A, ale jeszcze mamy inny ślad, kiedy wcześniej no, niejako zaoferował swoje usługi służbom. Bo jakby tego było mało, Thiel oraz Elon Musk tworzyli razem PayPala. Nie wiem, czy są za ten projekt porówno odpowiedzialni. W każdym razie Thiel również działał informatycznie, miał bardzo duże udziały. No i to były, to były pierwsze cyfrowe płatności. To PayPal nie był pierwszy, PayPal nie był jedyny. Jednak sto-, piętą <laughs> stopą, piętą achillesowym, achillesową było bezpieczeństwo tych systemów i oni doszli do wniosku, że no właśnie, będą próbowali wybić się na bezpieczeństwie. I Thiel zaprojektował system, który w jakiś sposób namierzałby osoby, które, które podejrzane płatności wykonują, oszukują innych ludzi. No i Thiel z grupą informatyków napisali system Igor. Igor od takiego gościa, który najbardziej zaszedł za skórę, który nie dość, że ich tam na, na kasę trzepał, no to jeszcze tym się szczycił. Inżynierowie zaprojektowali algorytm, który pozwala ekspertom do spraw oszustw, z których wielu było byłymi funkcjonariuszami organów ścigania, szybko przeszukać dane transakcji, wgląd w sieć transakcji i mapować powiązania między podejrzanymi przestępcami. Takie podejście sprawiło, że PayPal stał się najbardziej zaufanym systemem płatności online na świecie. I to było jeszcze wszystko przed dwa tysiące trzecim rokiem, kiedy no, sprze- sprzedał swoje udziały. I tam razem ze znajomym ze studiów, który już coś tam ze służbami kombinował, Doszli do wniosku, że zaoferują swoje usługi wojsku czy służbom. No i tak wiadomo, mogą, mogą kontrakt wojskowy zdobyć, mogą zdobyć duże pieniądze. Tutaj to jest oczywiście ubrane w szatki patriotyzmu. No, no i w ten sposób facet w dwa tysiące trzecim roku aktywnie wszedł do kontaktu ze służbami. No i co? No i to jest ten moment, kiedy pojawia się Facebook, no i prosi o to, żeby wejść w spółkę. No kurczę, nie może być takiej możliwości, że Thiel, który już wtedy ze służbami pracował, może nie od razu, ale wiedząc, na czym służbom zależy, to on mógł podpowiedzieć, w jakim kierunku Facebook miał się, miał się rozwinąć, prawda? Wszystko logiczne, no, no, na dobrą sprawę no, mamy tutaj człowieka na talerzu, co, gdzie, kiedy, są artykuły, są dokumenty. No i to tyle. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie chwilę czasu, zostańcie ze mną, wejdźcie chociaż na główną stronę i sprawdźcie, czy coś was nie ominęło, albo może by was coś zainteresowało. Pamiętajcie o filmach, które są na moim koncie na portalu syp kropka t v od sypywania. Starsze filmy, ale jeżeli ktoś by tam chciał na jakiś ciekawy temat czegoś posłuchać, to jak znalazł. Dziękuję osobom, które wspierają ten kanał, nie tylko finansowo, bo pamiętajcie, to, to wszystko jest dla was. Bez was byłoby to, no nie miałoby to sensu, no co ja wam będę mówił. W końcu <laughs> na media społecznościowych jesteście, to wiecie, z czym to się je. Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.